Dzisiaj nagrywamy z kolegą Brawl Stars, powiedz coś.
A Boba.
Dobra. Y, y, gramy zadymę, jakby co.
No dobra.
Zadymę, gramy. Ja, jak ja dawno nie grałem zadymy. Ja w ogóle dawno nie grałem. Typ ma i, y, ikonę y, ten. Uno Reverse Card. Spoko, spoko, uratowałem cię.
Uuu. Hello?
No dawaj. Dobra.
Hello?
Dobry kurczę.
Jakie bidle. To jest nie fair, żeby mi Brawl Stars nie pozwalał być bobry kurwa.
Aj. Nie przy... Eee. Kiedy ty się tam pojawiłeś?
A boba. Boże, nie masz ultu. Ja nie.
My mamy hipercharge'a. Mam hipercharge'a. Jest! Wow! Użyłem hipercharge'a z ultem.
Brawo.
Silver jeden na Dynamike'u.
Mm.
Poczekaj. O, Star Drop drugi. O. E. <clears throat> Też super rare. I zwykły.
A nie, ja rare i...
Te same. Te same.
Najpierw super rare, a potem rare.
Też.
Ej, dobra, brakuje mi pięciu pucharów.
Mi brakuje mnóstwa pucharków.
<laughs> Dobra.
Ale dobrze grasz za Stu. Ja na przykład nie lubię grać.
No bo mam na nim jeszcze hipera. Mam go na jedenastą na przykład.
Ja też ma, ja mam Dynamike'a na jedenastce.
No, dlatego jesteśmy teraz dobrzy.
No.
Neymar?
Co? Tu, tu, tu.
On gra?
Neymar Junior!
Mm, pewnie nieprawdziwy.
Ej.
Albo prawdziwy.
I takie gramy z Neymarem.
No to trochę nie jest za dobry.
No. Nie, bo Neymar y, już ogólnie ma ponad dwadzieścia tysięcy pucharów. Tak, a Lamine Yamal nie wiem.
Mm.
Prawie tyle samo co ty. Bo ma więcej. No po co do mnie podałeś?
Bo chciałem, żebyś strzelił. Może byś strzelił. No. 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 Dobra, kurde!
Dobra. Ale chociaż im y, przerzuciłem.
Opóźniłem.
<clears throat>
Opóźniłem.
Ja im opóźniłem.
Ja też. Ała.
Spoko, mam piłkę.
No to dobrze. Czemu ten Neymar Junior daje kciuka do domu? A, już wiem czemu.
Piękne.
Nie no. No przynajmniej kopnął do przodu.
Ale jest remis, jest remis.
Nie sądzę, chyba zaraz się zmieni. A, nie, nie, nie.
A no, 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 no. Tu, tu, tu. Neymar, tu, tu, tu. Neymar.
Gdzie macie?
Nie wiem, co chciałem zrobić przez to.
No kurde! Kara do, do, do Lunaj nam strzelił.
No dostaliśmy karę.
Ale spoko, to się...
Get the fuck off, off my way.
Tomek.
Bo oni nagrywają.
Mm. Dobra, nie pamiętam się co. Ale szkoda, że mamy zepsutą bramę.
Jak przegramy, to to się wytnie.
Przegramy.
To się wytnie.
<laughs> Tak, to się wytnie.
<laughs>
To się wytnie.
Oczywiście.
Mm.
Po co ja robiłem hypera? Nawet nie mam ulta.
Ja mam prawie hiper, ja mam już ulta.
Przegramy to.
Ta, już przegraliśmy.
Dobra, idzie w dupę.
Oglądajcie też moje gówno.
Oglądajcie też kanał, oglądajcie też kanał yy, ten, yy, biał, yy, Biała Siła Powietrzna albo Hecieci.
O kurde, ale obroniłem! E, powietrzna. No.
No, coś takiego.
I have zawał.
Suddenly. Ej, takie suddenly Nokia ringtone.
Pa, para, pa, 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 pa.
Dobra, z- zmienię na... A ty z nami też grasz?
No mogę.
No ty...
Ja mi się
dziesięć gamerów.
A ja ciebie nie mam.
nie chce znowu grindować po pucharki, bo tata mi odinstalował Brawl Stars.
Weź mi daj Q R.
Masz.
E,
O Jezu!
Jeszcze Iwan będzie z nami grał, jakby co.
Suzuki!
A wiecie co? Fuck it. Gramy w Brawl.
Ale już za dużo osób będzie.
<laughs> Chyba. Chyba, że zagramy za tym pięć na pięć.
No.
Ja wam pokażę swojego skina do Groma.
Ej, dawajcie to!
Madraszczkosz?
Ej, mogę wam pokazać skina swojego do Groma?
Dawaj wyzwanie, wyz,
Wy...
No właśnie.
wyzwolenie hiperdoładowania.
No dobra.
Ale tam będziesz miał tylko yy, niektórych zadymiarzy.
No tak. A.
Patrz na to.
A no dobra.
Patrz na jakiego mam skinka.
Nie ma możliwości, nie można.
No dobra.
Ej, gram za dymy pięć na pięć? By może to Molinu.
Zaraz, zaraz. No dobra, to dawaj włącz.
Ja? A.
Chłopaki, jeszcze
Kurde, nagrodę włączyłem.
Włącz zadyma pięć na pięć.
poniedziałek, wtorek, środa, czwartek, czwartek i piątek.
Nie, czwartek mam wolny.
No.
O, to, to...
A w piątek nawet nie mam lekcji.
Trzy dni nauki! Do środy i w, i, i w ostatnim dniu informatyka. Boom!
Czemu informatyka?
Hihi.
Tomek, grasz?
Instaluj.
Instaluj. Dobra, to zagrajmy jedną rundę.
No dobra.
Poczekajcie.
Brawl Stars Game.
O.
Mechangelion.
Czekajcie, to jest zmienię.
Ej, co to jest? Co ja znalazłem?
Patrz, patrzcie, jakiego ja mam skina.
Ej, ej, patrz.
Chłopak, papi nagrywa.
Znalazłem złoto. Sandbox in Space.
Nie!
Widziałem.
Nie, wcale nie mam takiego <laughs> samego skinu.
Wyślij to sobie.
Ale on kosztuje sto czterdzieści dziewięć gemów ogólnie.
Ej, stary. Znalazłem złoto.
Mhm.
A wiecie, że ja też mam takiego skina?
Ja patrzę, jakie ja mam skiny, bo...
Patrzcie teraz na to. Patrzcie na to.
Pana to.
To jest
Zaraz.
Patrzajcie na to.
duży test.
O!
Koala nagrywanie ekranu.
O, on ma najlepszy.
Patrzcie, jaka...
Nie, y, widziałem lepszy skin do Bell.
Yy, nie wierzę.
Istnieje ten z karnetu.
Mm.
Karnetowski.
A, ten z karnetu, dobra. Pokaż, który. Wiem, o który ci chodzi. Zresetuj pasę.
No. Ja tak to przez cały czas. Wtedy zdobyłem więcej.
Dobra, gram za Colta.
O, ja się
Mhm.
Już ci Iwan pokazuje, o którego chyba Sławkowi chodzi.
zagram.
A nie mogę go zobaczyć.
No bo nie ma go.
Wiem, ale czasami można.
No tak to byśmy tutaj. Tutaj cały czas samo.
A Tomek, ty już masz?
Jeszcze nie.
Dobra, to my zagramy jedną rundę.
No dawajcie.
Powiem.
Colt!
Eee.
A, bo ja zmienię Bell, bo ja nie chcę Bell. A dziobi piresy kontra, umami mio dziabalene dziobi, patraci recydita, uczyni pustka skarasi fobii.
No dawaj.
I teraz powinien być taki edit. Dziobi piresy kontra, umami mio dziabalene dziobi, patraci recydita, pucini pustka skarasi fobii.
A ja mam mało procentowy, procentów procentowskich.
Ja się biłę, biłę już z kieł.
Święty Mikołaj.
No, no, la policja.
No! No!
Heal.
No ten się bije z kiełkiem.
E no, to nie fair.
To fair.
Zabili mnie.
Kupce klej, kupce klej, no niech to.
No nie, no kieła bym zabił, gdybym szybciej dał ulta. Gdzie pipirus kontra?
No e, no nie fair.
O mami mia dziabala no dziabi.
Jednak będę wypian?
Patracja idita. Pucini puska skaracja
Nie no, źle skoczyłem.
Nie, nie wierzę.
Ej, jakbyśmy, jakby można by było wybierać tych samych, yy, tak, to byśmy wzięli jakieś, jakiegoś najlepszego, którego każdy ma z nas.
Byśmy wygrali.
Eee! Ty! Kurde!
Ty, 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 nie pozwalasz sobie? Edgar?
Ej, ej, kup se klej.
I się sklej.
Hm.
Ej, ja wszystko to robiłem bez używania hiperki, którą mam.
Dobra.
Oczywiście.
Iwan, grasz?
No?
Bo cię zabijają.
Gdzie?
Mam bardzo mocny internet.
No, widzę.
Kurde, prawie bym wy...
Papi Guando. Guancho. Ej, zaraz będę miał hiperkę, zaraz będę miał hiperkę.
No.
Na kim ty masz hiperkę?
Na Dynamite'u.
Dynamite.
Ej.
Song, proszę. Tutorial.
Nie mogę. Tomek. Dobra. Dynamike Song Tutorial. No kurde. Nie trafiłem hiperką jeszcze.
Nie wierzę. Jestem najgorszym graczem w Brawl Stars.
Nieprawda.
Prawda. No. Za ród.
Ej, ja im, ja wyrzuciłem tam na ich połowę.
No nie, będzie bober time.
No, będzie bober time.
Czyli czas bobrów.
A mamy tutaj jednego bobra w składzie.
No. Sigma z tego.
Sigmowego bobra.
Sigma bober. Bober.
O! Ty!
Ja. Masz.
Ale teraz Sigmy.
Kapi szef. Kapi szef. Kapi szef!
Wjeżdżam, no na pewno.
Podaję do Rafsa. Rafs.
Ptuki.
No kurde!
Niech no w ptuki. Niech no w ptuki. Hypercharge!
Jezu!
Hypercharge! No, albo blisko.
Ale bobry time! Ale bober time dla nas. Mamy najlepszy bober time. Jezu, jak...
I see you.
Ej, my zaraz wygramy.
Od kiedy?
No człowieku, prawie mieliśmy gola już dwa razy.
No w sumie. A teraz to oni zaraz.
No każ... Nie, będzie remis. Będzie remis.
Mm.
Albo dla nich. Dobra. Kurde! Tak! Na linii! Na linii!
O nie.
Ale chociaż remis. Nie, przegry... nie przegraliśmy.
No, a ja jeszcze zrobię misję.
Ja też. Ja...
Kupcio.
O, kredyty.
No jak?
No fajnie.
Dobra, wyrzucać Livi Kiwi.
Nie, nie.
Ale chłop no tu teraz nie gra, jest offline.
Ja na koloniach ze Sław... Ja na koloniach ze Sławkiem.
A, dobra.
Mhm.
Od kiedy jesteś ze mną na koloniach byłeś?
Ej, takie... Ja z moim ziomkiem czekają.
Dobra, to y, my kończymy teraz y, ten filmik i teraz będziemy nagrywać jeszcze jeden.
Ja ze Sławkiem czekający, kiedy wyjdzie G T A.
No dobra.
Eee.